Dzień dobry, dzień dobry, Wielebny się kłania. Dzisiaj trochę dłuższy odcinek, będzie trochę aktualizacji i trochę teorii Wielebnego. Zaczynamy od trzysta pięćdziesiąt, w którym e, chcąc nie chcąc <laughs> mała rewolucja znowu musiała być e, za sprawą moich zbrojników. E, przy podmianie zauważyłem paru małych gigantów. No i chcąc je wyłapać, niestety wszystkie korzenie tutaj z lewej strony tego mojego akwarium musiałem wywalić. A przy okazji, znaczy wyciągnąłem jeden, a przy okazji zobaczyłem, że one już tą wierzchnią warstwę mają taką miękką, więc je pod kran e, troszeczkę e, umyłem. E, jak widzicie, u mnie tych korzeni jest naprawdę dosyć sporo. To są tylko te korzenie, które są po lewej stronie akwarium, e, bo po prawej stronie jest ten jeden wielki, tam kilkunastokilogramowy, a po lewej stronie są te mniejsze. No właśnie, takie przecinki, kurde, e, mi podczas podmiany wypłynęły, <clears throat> wypłynęły na szyby. No, trzy mi się udało złapać. <clears throat> Przy okazji parę większych e, zobaczyłem, że jeszcze jest. E, no ale niestety, no te większe są już na tyle sprytne, że one już dobrze wiedzą, gdzie się chować. Płyną pod ten wielki korzeń, gdzieś tam w zakamarki, on tylko ogonek wystaje. No nie ma szansy go stamtąd wyciągnąć, no chyba że kombinerkami albo, albo jakimiś e, innymi szczypcami. E, no, <laughs> już kiedyś mówiłem, no prawdopodobnie zmuszą mnie te zbrojniki do tego, żeby zrobić e, taki, wiecie, półrestart tego akwarium, czyli będzie to się wiązało z, wy, z wywaleniem wszystkich tych korzeni, kamieni, tych wszystkich kryjówek, tych większych roślin, tak żeby, żebym mógł wyłapać te, te zbrojniki, bo, bo ich ilość robi się zatrważająca w tym zbiorniku. Nie to, że to mnie nie cieszy, bo cieszy, każdy, każdy rozród, rozród ryb cieszy akwarystę, no ale są pewne granice, a ja tu nie mam żadnego czynnika limitu, limitującego ich rozrost. Te zbrojniki są tutaj największe, nie mają żadnej konkurencji pokarmowej, nie mają żadnych wrogów naturalnych, które by tam im wyżarły tę, tę ikrę, czy, czy te maluchy by pożarły, więc no jest jak jest. Na całe szczęście te zbrojniki to, to nie są ancistrusy, które składają po dwieście czy trzysta jajek, <laughs> ale i takich jest dosyć sporo.
Inna sprawa, że wspominałem Wam o sinicach, które mi się tutaj pojawiły. I chyba wiem, dlaczego się pojawiają. Mówiłem Wam, że pojawiają się właśnie na, tej, na tym mikrozorium, na tych górnych liściach. I jak widzicie tutaj, tego jest dosyć spora kępa. Taka spora kępa, na tyle duża, że wiecie, to, to jest na, posadzone na tym wielkim korzeniu. I na tym korzeniu, tam ten system korzeniowy mikrozorium, on chyba, chyba sobie wytworzył własną, własne podłoże. To znaczy ten syf, który się zbiera, który się zbiera z akwarium, ten pył, to, to, to wszystko tam jedzenie, jakieś tam, to wszystko to, co pływa u nas w toni wodnej, to gdzieś tam się na sto procent się zatrzymuje na tych liściach tego mikrozorium. Opada potem do korzeni, co daje im piękny nawóz. Jak widzicie, to mikrozorium bardzo, bardzo fajnie tutaj rośnie w, takim, w tej mojej trzysta pięćdziesiątce. Ale też pewnie, też pewnie, e, tak jak mówię, czy jakieś resztki jedzenia, czy, czy jakieś inne, inne resztki powodują to, o właśnie, takie drobne, drobne ogniska sinic się, się pojawiają na listkach. Nie tylko na mikrozorium, na tej, na, na, na tej koniczynce też. E, tak sobie myślę, że tam się właśnie kumuluje fosfor, albo zostaje wywalony fosfor, albo, e, no, albo coś z tych rzeczy. <laughs> Albo coś z tych rzeczy. Znaczy coś związane na pewno z fosforem, że tam się ta sinica pojawia. E, no, będę musiał właśnie robić tak, jak, tak jak to widzieliście na tym krótkim, na tej krótkiej wrzutce, że no, będę musiał płukać tam tą kępę te, te, tego mikrozorium, a po prostu wylotem od filtra, no mówię, jak widzieliście, przepłuczę to przy podmianie, przy każdej podmianie i mam nadzieję, że te, że te sinice nie będą się przynajmniej rozprzestrzeniać. Tak, no na razie, na razie jest ok. Mówię, takie małe ogniska nie są jakimś tam problemem, to zetrę albo od, odsam, odsysam <laughs> wężykiem. No ale wiecie, trzeba dmuchać na zimne, tak? Sinica to jest problem jednak, to nie jest krasnorost, który nawet fajnie wygląda. Sinica potrafi nam zadusić i zniszczyć akwarium w dość, w dość krótkim czasie. No, zmiana wymuszona, jak widzicie, akwarium teraz wygląda tak. Musiałem też przesadzić rośliny, bo jak powyciągałem te korzenie, to już w to samo miejsce nie udało się tego ułożyć. Już nie mogłem tak dopasować, jak to się samo, <laughs> trochę, trochę samemu, samemu się to dopasowało, tak? I te rośliny trochę samemu obrosły te korzenie przez, przez ten jakiś tam okres czasu. A teraz już niestety, no, musiałem przesadzić trochę, trochę roślin, szczególnie tą dużą żabienicę, bo co nie włożyłem te korzenie, to mi gdzieś tam przyciskało liście, to, to no wiecie jak to jest, jak się, jak się coś wyciągnie, a potem chce się włożyć na to samo miejsce. No, W dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent już się nie da tak zrobić. No, przy okazji się okazało, że pod tymi korzeniami trochę tego detrytusu się na-, nazbierało, więc tam ściągnąłem odmulaczem. E, mówię, umyłem te korzenie troszeczkę z, z tych takiej, z tej luźnej frakcji, <clears throat> bo moje zbrojniki, no mówię, to nie są ancistrusy, to są zbrojniki mięsożerne, więc one oczywiście tam gryzą, gryzą to drewno i, i sobie tam ten, ten balast uzupełniają w ten sposób, ale no to nie są, to nie są e, drewnojady. E, co jeszcze w tej trzysta pięćdziesiątce? Nic wielkiego, no posadziłem mikrozorium, bo zrobiło się jakoś tak pusto, to więc posadziłem tu mikrozorium na tych mniejszych korzeniach też, niech zarasta i te, te, te mniejsze korzenie. E, no chyba tyle z, z trzysta, z trzysta pięćdziesiątki. Aha, no parametry wody, posłuchałem się was, szczególnie Oberka, e, zrobiłem podmianę, już nie dolewałem potasu, kurna, tych ośmiu P P M-ów, e, a też mikro, nie, znaczy tropiki to też nie dolałem. Zobaczymy po tygodniu, jaki będzie efekt, czy ten taki meszkowaty, meszkowaty nalot na roślinach zniknie, czy, czy dalej się będzie pojawiał. No, podmianę zrobiłem taką dosyć dużą, no, podejrzewam, że około czterdzieści procent. Ja kiedyś wam pokazywałem, mam tam po prawej stronie naklejoną taką taśmę, to jest dokładnie trzydzieści procent tam, no to tak trochę poniżej tej taśmy tej wody spuściłem. Testów nie mam, żeby wam konkretnie powiedzieć, jakie są parametry, ale ja cały czas wam powtarzam, że ta trzysta pięćdziesiątka jest nie do zaje i tak dalej. Tutaj nawet jak coś ja spierniczę, to ona sobie daje świetnie radę, pokazuje po pewnym czasie, że robię coś źle, właśnie między innymi tym, że jest jakiś tam glon się pojawia na liściach albo, albo jakiś tam na szybach coś, jakaś kropka się pojawi, ale nie ma, nie ma jakiejś tam plagi takiej jak w high-techach, wiecie o czym mówię, nie? Że, że jakiś nasz mały błąd doprowadza w ciągu dwóch, trzech dni do, do tragedii, wysypu nitek, pylenia na szybach i tak dalej, nie? Nie, tutaj w trzysta pięćdziesiąt tego, tego nie ma. Ja naprawdę ten taki ma dużą, dużą tolerancję na moją niewiedzę to, to akwarium. No wiąże się to z tym, że, że to akwarium jest po prostu bardzo dojrzałe, bo stoi w takim nienaruszonym, <clears throat> gruntownie nienaruszonym, nie, nie, gruntownie nienaruszonej formie już ładnych parę lat, więc no, jak widzicie, im dłużej akwarium stoi, tym, tym więcej zniesie. Dobra, przejdziemy do sześćdziesiątki i moich Znaczy to, co <laughs> Wielebny zrozumiał po dwóch czy trzech latach, jeżeli chodzi o, o rośliny, jak ja to, jak ja to rozumuję. Chodzi o nawożenie, o światło i, i, i tak dalej. Dobra, przejdziemy do e, sześćdziesiątki. Jesteśmy przed sześćdziesiątką. E, może tak, od początku. E, bardzo często piszemy, czy tam, o, wczoraj był live na przykład u Przemka, dlaczego mi się roślina rozpuszcza, a dlaczego ta rośnie, a ta nie rośnie, albo te, tamta jest taka, ta jest inna. Ja mam bardzo małe doświadczenie z akwariami roślinnymi, high-techami, holendrami i tak dalej, tak? Ale bardzo długo też mi zajęło takie poprawne rozumowanie, o co w tym wszystkim chodzi <laughs> z, z tymi, z tymi roślinami i z tą akwarystyką roślinną. Chodzi mi generalnie o to, jak zrobić, żeby te rośliny były, były ładne, zdrowe, miały swoje kształty, dobrze rosły, nie, i tak dalej. Ale oczywiście tego do końca nie wiem, ale po paru latach zrozumiałem <clears throat> jedną zasadę, którą wydaje mi się, że wielu z nas albo jej nie zna, albo po prostu nie przywiązuje do niej, do niej aż takiej, takiej wagi. Czepiamy się N P K, stosunku wapnia do magnezu, stosunek magnezu do potasu i tak dalej, potasu do, do czegoś jeszcze tam, żelaza, ile ma być ten. Czepiamy się pojedynczych, pojedynczych elementów, a na to trzeba spojrzeć jednak całościowo. E, <clears throat> Tutaj, tutaj jest e, <laughs> e, dla Was pożywka, bo Wielebny będzie tutaj swoje zapiski, e, zapiski e, teraz e, cytował e, i e, naukowe wywody, ale e, po e, dłuższym okresie czasu, po live'ach, czy, czy Przemka, czy filmach Przemka P, czy Mokrego, e, czy innych rośliniarzy polskich czy zagranicznych, doszedłem do wniosku, mówię po, <laughs> dopiero po, po jakimś długim, długim okresie czasu, że to, co, to, co teraz Wam powiem i trzymanie się te, takiej, tych, tych zasad powinno przynieść sukces. W akwarystyce roślinnej oczywiście. <clears throat> O co mi chodzi? E, Zacytuję, bo własnymi słowami to wiecie, będzie, będzie to <laughs> może mało czytelne. Ważną zasadą, o której należy pamiętać, hodując rośliny, jest zasada o rozwoju, jest zasada o rozwoju decyduje ten pierwiastek, którego jest w środowisku najmniej. Oznacza to, że nawet jeżeli roślinie dostarczy się bardzo dużo, duże ilości e, większości potrzebnych jej mikro i makroelementów, ale zabraknie w jej środowisku jednego, nawet pozornie nie, niezbyt istotnego pierwiastka, to rozwój rośliny zostanie zahamowany. E, ta zasada, a w zasadzie można powiedzieć, że to jest prawo, nazywa się prawem Liebiga. E, To, to, to prawo nazywa się czynnik, którego jest najmniej, jest minimum, ogranicza wykorzystanie pozostałych. Zasadę tą e, tak obrazkowo e, pokazuje tak zwana beczka Liebiga. E, beczkę Liebiga już Wam pokazuję i będę tłumaczył, jak ja to e, rozumuję. E, woda w beczce to jest nasza roślina. Deseczki dookoła, które są składowymi całej, całej beczki, to jest środowisko, w którym nasza roślina wzrasta. Obrazek bardzo, <laughs> obrazek bardzo obrazowo. <laughs> Bardzo obrazowo ta, ta, ta ilustracja pokazuje nam, w jaki sposób jedna deseczka z całej beczki może spowodować, że nasza, nasza roślina jest taka, a nie inna. Jest mniejsza, jest, no po prostu nie rośnie tak, jak, tak, tak, tak jak powinna rosnąć. Idealną sytuacją jest, kiedy wszystkie deseczki w beczce są równe, ale to nie oznacza, że na przykład wysokość sto centymetrów równa się takiej samej zawartości wszystkich, wszystkich składników pojemno, ilościowo, tylko na przykład deseczka o nazwie N, czyli azot, to jest dziesięć P P M, a deseczka o nazwie P, czyli fosfor, to jest jeden P P M. Proste? Proste. Wystarczy się trzymać, trzymać, trzymać tego i to powinno już nam zagwarantować, zag-, powinno zagwarantować, powinno poskutkować prawidłowym wzrostem, wzrostem rośliny. Ale do tego wszystkiego, żeby tak nie było, żeby tak nie było prosto, są jeszcze dwa elementy, które są ze sobą bardzo ściśle, bardzo ściśle powiązane, które mają wpływ jak gdyby na wysokość, na wysokość tej beczki. Czy ta beczka będzie miała wysokość stu centymetrów czy dwieście centymetrów, <clears throat> limituje to, limituje to światło i C O dwa.
Im większe oświetlenie, im większa dostępność do dwutlenku węgla, tym beczka będzie wyższa. Czyli będziemy potrzebować więcej, więcej, więcej wyższych tych deseczek, czyli większej zawartości mikro i makroelementów, aby rośliny, aby rośliny dobrze, dobrze nam, nam rosły. To też powoduje nam drugą sytuację, w której tak obrazowo na chłopski rozum beczka o wysokości stu centymetrów w środku ma inne ciśnienie niż beczka o wysokości na przykład dwustu centymetrów, w której będzie oczywiście dużo, dużo większe ciśnienie. Brak, jak zrobienie małej dziurki w jednej z deseczek będzie, będzie nam skutkowało w tej wyższej beczce dużo szybszym, dużo szybszym wypływem tej wody, czyli jak gdyby ograniczeniem wzrostu naszych roślin. Czyli im większe światło, im więcej C O dwa, tym szybciej, szybciej nam woda wypłynie, tym szybciej nam roślina, roślina pokaże, że, że jest coś nie tak. Jak światło, czyli fotosynteza i C O dwa żyją ze sobą w symbiozie, to już Wam pokazuję na przykładzie, na przykładzie wykresu. Może zacznijmy od tego, że <laughs> roślina to jest organizm samożywny. Co to oznacza? To oznacza, że ona sama produkuje sobie produkty, które, które powodują jej wzrost. A fotosynteza to jest ten czynnik, który, który pozwala na budowanie, budow-, znaczy na wytworzenie tych wszystkich, tych wszystkich składników do budowy rośliny. Jak widać, wzrost natężenia oświetlenia jest wprost proporcjonalny do wzrostu zapotrzebowania na C O dwa i tutaj nie ma, nie ma żadnego, żadnego odwołania od tego. Czyli jeżeli zwiększamy oświetlenie, musimy też zwiększyć dostępność do, do C O dwa dla rośliny, czyli pobudzamy ją do większej produkcji, do większej pracy i do zwiększania swojej objętości, czyli z kolei musimy zwiększyć jak gdyby pojemność beczki. To jest to, o czym wcześniej, o czym wcześniej wspominałem. Ale żeby tak nie, nie było tak łatwo, to jak widzimy na wykresie, to wszystko się dzieje do pewnego momentu. Jest moment tak zwany wysycenia, wysycenia, wysycenia rośliny w, w naświetlenie. I fotosynteza, czyli produkcja, wzrost rośliny zostaje na, na tym samym poziomie. Po przekroczeniu tego, tego punktu wysycenia, wysycenia w światło rośliny, nawet roślinie możemy zaszkodzić. Już tutaj wklejam Wam cytat z artykułu.
Przy natężeniu światła powyżej świetnego punktu kompensacyjnego następuje stopniowy wzrost natężenia fotosyntezy aż do punktu oznaczonego numer trzy na wykresie, od którego nie obserwuje się dalszego wzrostu ilości pobierania C O dwa. Punkt ten nazywa się świetnym punktem wysycenia. Jest on wyższy dla roślin o fotosyntezie C cztery niż dla roślin o fotosyntezie C trzy. Również u roślin określanych jako światłolubne świetny punkt <clears throat> wysycenia jest wyższy niż dla roślin określanych jako cieniolubne. Długie działanie wysokiego natężenia światła prowadzi do uszkodzenia aparatu fotosyntetycznego i obniżenia wiązania C O dwa przez roślinę. Punkt cztery na wykresie. Zjawisko hamowania fotosyntezy przez wysokie natężenie światła nosi nazwę fotoinhibicji i jest głównie efektem uszkodzenia fotoukładu dwa. E, czyli moje rozumowanie. E, proste, takie chłopskie <laughs> mechanika samochodowego. E, światło i C O dwa nam powoduje to, że chcemy do tej beczki nalać tej wody jak najwięcej, czyli chcemy, żeby te nasze rośliny rosły szybko, duże i, i e, piękne. Beczkę nam limitują, <clears throat> limitują mikro i makroelementy, ale tej beczki też nie możemy budować, podwyższać do nie wiadomo jakich rozmiarów, bo po prostu nam się rozleci. <laughs> Nie wiem, czy ja potrafiłem wam dobrze to wszystko wytłumaczyć, kurna, tak jakbym, <laughs> jak ja to rozumuję, kurna, jak to jest w mojej głowie, ale mm, mam nadzieję, że, że, że jakaś główna zasada, główną zasadę przeko-, przekonał, przekazałem, nie przekonałem, tylko prze-, przekazałem. E, dobra, pomądrzyłem się niedzielnie, było kazanie, więc e, może już skończę, bo i tak film trwa dwadzieścia czy tam dwadzieścia parę minut. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, hej!